Jak ty się czujesz z opinią milionerki?
Nap- Naprawdę?
Z taką aurą milionerki. No bo my kilka razy rozmawialiśmy o kredycie, nie?
Mój <laughs> Boże, poczekaj, się wyprostuję.
Raz rozmawialiśmy o tym, że skończyły raty, później o wakacjach kredytowych i tam w komentarzach się pojawiło dużo, że taka milionerka, a kredyty bierze. Jak ty się czujesz jako milionerka w oczach ludzi?
Ale przecież e, mm, no jak nie miałam kasy, to <laughs> słuchaj, jakby przecież każdy bierze na przykład kredyt, największe firmy, największe jakby spółki.
Nie, Klaudia Halejcio nie może. Spółki mogą, Klaudia Halejcio nie może.
Po to, że wszyscy, no bo jakby e, chodzi o to, żeby mądrze inwestować pieniędzmi. Nawet e, jeśli masz jakby pieniądze na koncie, to warto je na przykład inwestować, a wtedy na inne przestrzenie na przykład brać kredyt, no.
Mhm. Czyli już wytłumaczyłaś Państwu, dlaczego zdecydowałaś się na ten kredyt.
Ja jakoś specjalnie nie umiem zarządzać aż tak. E...
Oskar, Oskar tym wszystkim zarządza, tak?
Myślę, że on pilnuje, żebyśmy płacili tą ratę na czas.
Nie no, ale on jest taki bardziej matematyczny, nie? Ty jesteś taką artystką w tym e, związku.
No oczywiście, tak.
Mm, dobra, a to, bo pierwsza, druga część pytania została już rozwiana, a pierwsza, jak się z tym czujesz, że ludzie myślą, że jesteś milionerką i po prostu, że tam się mlekiem i miodem wszystko płynie?
Mamy mleko i miód w lodówce. Płynie.